Dzieci, jak trudno jest wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Kiedy słyszymy takie słowa Pana Jezusa, to może mamy na myśli ludzi bardzo bogatych, opływających we wszelkie dobra. Być może tak jest, że trudno jest im rzeczywiście iść drogą do Królestwa Bożego, ale pomyślmy sobie o takiej sytuacji, że mielibyśmy zrobić porządek w swoich szpargałach tak zwanych, w szufladach, w szafkach, w szafach, w szafkach na buty. Okazałoby się, że są wypełnione niejednokrotnie po brzegi i wiele jest tam rzeczy niepotrzebnych, ale kiedy się zajrzy, to i tego szkoda, i tamtego szkoda, i to może jeszcze się przydać. I to są tylko drobiazgi, a co jeśli rzeczywiście chodzi o jakieś grubsze sprawy typu nieruchomości, konta w banku, ko- co kogo posiada, bo człowiekowi może się wydawać, że to człowiek jest właścicielem tego wszystkiego i człowiek tym dysponuje. Ale y, prawda jest taka, że te rzeczy, chociaż tylko materialne, to one często biorą w posiadanie człowieka i to one dyktują y, styl życia człowieka. Y, Pojawia się pewna forma nawet zniewolenia właśnie rzeczami materialnymi. I jeśli próbujemy patrzeć na tego typu prawdy w ten sposób, że no nie jest to taki wielki problem, że mnie może to nie dotyczy, to uwiązanie sprawami materialnymi, to jesteśmy w błędzie, bo każdego to dotyczy. Kiedy czytamy ten dzisiejszy fragment Ewangelii, Pan Jezus spotyka się z pewnym młodzieńcem, nie znamy jego imienia. Komentatorzy Pisma Świętego mówią, że może to być święty Marek, autor tejże właśnie Ewangelii, który był z urodzenia majętnym człowiekiem, bo chociażby wieczernik czy ogrójec należał do jego matki. I kiedy opisuje to spojrzenie Pana Jezusa w jego oczy i swój smutek, to mówią właśnie komentatorzy, że tylko on mógł w taki sposób to napisać i bardzo to do niego pasuje. Więc odszedł smutny, bo miał wiele posiadłości. Ale o Marku wiemy też, że w godzinie męki Pana Jezusa szedł gdzieś tam niedaleko za nim, owinięty w prześcieradło, i kiedy próbowali go pochwycić, on to prześcieradło zrzucił z siebie i uciekł nagi. I tu jest też piękna symbolika pewnej drogi, pewnej ewolucji, bo chciał być uczniem Jezusa.
Ale wiele rzeczy go trzymało na drodze do Królestwa Niebieskiego. I ta nagość i pozostawienie resztek swojego odzienia pokazuje właśnie owoc tej jego przemiany i ostateczne zrozumienie tego, że rzeczywiście trzeba się wielu rzeczy wyzbyć, aby wejść na tę drogę do Królestwa Niebieskiego.